Cześć, serdecznie witam wszystkich fanów i użytkowników komputerów Atari. Jestem również użytkownikiem Atari S T, o właśnie tego. I to jest prezent od moich serdecznych przyjaciół, kolegów, którzy mi sprezentowali maszynę wyposażoną w możliwość zapisu twardodyskowego. Dotychczas pracowałem na dyskietkach. Jest to maszyna dziesięć czterdzieści S T E, ale tu jest, z tego co mi wiadomo, rozbudowany R A F. I te podziękowania kieruję szczególnie do tych, którzy w tym maczali palce, czyli wymienię Tomek Biela, Przemek Krawczyk, Krzysztof Michalak, Piotr Krużycki, Michał Michałowski, Bartek Kowalski. Dziękuję Wam serdecznie za ten prezent, naprawdę jestem wzruszony i pracuję cały czas już na nim od momentu, jak tutaj Piotr mi zainstalował. Program to jest Notator, którego mam już od wielu, wielu lat, już nie pamiętam od kiedy, ale no może nie od czasu bitwy pod Grunwaldem, ale długo go mam. Przygotowuję na nim w tej chwili właśnie nasz najnowszy album, którego, będzie, którego nagrania zaczniemy gdzieś mniej więcej w okolicach początku grudnia. Współpracuję też oczywiście, tu widzicie na tym ekranie program Pro Tools. Jest to synchronizowane ze sobą, ale generalnie cała moja muzyka i cały sekwencer MIDI mieści się tu na programie Notator. No cóż, jeszcze mogę Wam powiedzieć, bardzo Wam dziękuję. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się na Waszej imprezie w grudniu. Odwiedzę Was. No i to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dobre stopnie za chamstwo masz i to jest to. W nowym zwarciu za faulem faul, nim gruchnie gong.
Kręcimy. Tak, a zobaczcie, się obudził ten czarny mruczek.